A dzisiaj robię makaron. Zobaczyłam, że mi się kończy mm, termin tej mąki. Kiedyś ją kupiłam w Lidlu i to jest mąka z semoliny. Taki prawdziwy włoski makaron, bo włoski jest bez, bez jajek. I tutaj wystarczy dodać tylko wody ciepłej i oliwy. Tak dosyć twarde jest to ciasto, ale szybko wysycha. Patrzcie, przygotowanie, odstawić na trzydzieści minut. No i to taki prawdziwy włoski makaronik. Jak mi wyjdzie, nie wiem. Trochę grube, nie umiem cieniej, ale robię to pierwszy raz. I tyle. Chciałam wam pokazać, co mi kotek na wymianę dzisiaj przyniósł. O, co Malinka chciałaś? Ach, proszę. O, to moja Malinka. Co Malinka? Grubiutka Malinka moja. Co chciałaś? Już dostałaś się rano i to sporo. Proszę, wymiana. Ty mi to, ja ci tam co, co innego, tak? O. <laughs> Malinuś. Gdzie ty idziesz? Nie wchodź, wiesz, że nie możesz. Grubasie, zaraz ci coś dam z tamtej strony. Grubasku. <laughs> Moje kotki zewnętrzne. Malinka, Wnusia i Kolo. <laughs> Już czekają, godzina osiemnasta, a te moje dzieci już tu są, tak? Później jak się ściemnia, to przychodzi taki bez, bez mordki. Może uda mi się go dzisiaj sfilmować. Tu mam dla nich mięso z kości po rosole. No już, już wam daję, dzieci me. Ojej, ojej. Proszę. No chodź, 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 chodź. Tak wyglądają moje koteczki. Malinka ma taki, o tam są, leżą butelki na ocet, muszę przelać. Bo jabłkowy, bo jeszcze nie przelałam. Malinka ma krótki ogonek, a tu pełno. Pełno syfu. No jedz, niutka. O, takie grubasy. Teraz to i tak są cienkie. Na zimę to jak borsuki wyglądają.
Pewnie za mało to dla nich jeszcze będą siedzieć, tak? Nusia? Nusia to jest taka małpa mała. Wszystkich leje tu. Wszystkich leje. No co, kochanie, jedz. Brzydko, brzydko dzisiaj. Nusia, nie możesz tu wejść, wiesz? Ja zresztą już wychodzę, idę do kóz. Tak. Ciekawe, czy ten ocet dzisiaj dam radę przelać, bo to jeszcze mam trochę zajęć. Ale taka matka się ładna wytworzyła. Naprawdę polecam. Będziecie mieli jabłka, to sobie zróbcie ocet pyszny. Wspaniały. O.
Nie, reszta było tu.
Koliś. Dobrze, to ja idę do Poznajcie kurkę Gienię. Kurkę Gienię. Kurka, która e, boi się wszystkich innych kurek. Tak, Gieniu? No musiałam ją oddzielić. I tak sobie chodzi, śpi tutaj. Codziennie mi znosi jajeczko. Tutaj mam taki mały, małą szkółkę tutaj, bo jest jeszcze teren niezagospodarowany i muszę tak wkładać. No, Gienia jest kurką gołoszyjką i po prostu tyle razy już była stłuczona. Łepek cały miała we krwi. No musiałam ją zabrać. I sobie żyje tutaj, chodzi sobie tak samopas. Muszę uważać na nią, żeby mi psy nie zjadły. No i nie wiem, jak to <laughs> dalej będzie, no. Tutaj się pilnuje tego miejsca. O godzinie osiemnastej już tam mi patrzy na dom. Na drzwi, że ona już idzie spać. Ja muszę przyjść ją spać położyć, wiecie. Ech. Nie wiem, czy ona tak się nauczyła, czy jak. Nie wiem. Wszędzie pełno jest tych ślimaków wstrętnych. No i tak sobie żyje tutaj. Jak zobaczy George'a, to się nie boi, ale jak zobaczy tego drugiego, to po prostu skacze na mnie, w niebogłosy się drze. No, no nie da rady. I tak siedzi tu. Dobrze jej. <laughs> Gieniusia, może już spać pójdziesz, co? Po osiemnastej jest. Zimno dzisiaj. Mm. Gieniulka, idziesz już spać?
Także ona codziennie jajeczko mi znosi. Białe. No tam. Chodź, Geniusia, już do spania. Ja piję kawę. Jest osiemnasta, ale muszę jeszcze parę rzeczy cię wykonać, a pogoda taka jest. Nie wiem, czy ty kawę będziesz piła. A może nie, bo za gorąca jest, wiesz, Gienia. No bardzo sympatyczna, przesympatyczna kureczka. Tego, no piórka już jej odrastają, no tak ją, tak ją zdewastowali. No już tutaj jest u mnie, tutaj z tyłu miesiąc, znaczy z przodu. Tu ma koleżanki, ale wie, że, wie, że one są za kratką, więc ich się nie obawia, tak, Gieniusia? Zaraz idę do, do królonów, idę zaraz. I do kóz. No i tak mam z Gienią właśnie. Biedna Gieniusia. No idziesz już spać? Położymy już, co? Gieniulka. Jeszcze chyba nie chce. A w zimę to ja nie wiem. Pewnie pójdzie do folii znowu, tak? Będzie w folii żyła sobie. Bo jej będzie zimno, bo ona przecież goła taka. Pióry jej niewiele więcej urośnie, już jej odrastają tam na górze. Ale szyja zostanie goła. Już chyba nie chcę tych gołoszyjek wkładać do tego, do inkubatora. Nie chcę. Moja biedna malutka. Dobra, piję kawę. Dzisiaj to jest dzień wtorek. W domu robota, tutaj robota. W domu muszę szafki i ściany malować. Widzieliście makaron, musiałam też zrobić, tyle przetworów. Ale ta pogoda to jest najgorsza. Ja nie wiem jak wy, ale ja nie lubię zimy. I nie lubię jesieni. Ja się powinnam urodzić w jakimś ciepłym kraju. Dobrze, idę do królików. Gienia, idziesz już spać, co? <laughs> No i mamy króliki. Widzicie, jakie duże już.
Uff. Takie duże. Wnusia. Trzej panowie są. Zaraz wam dam marcheweczki. O, bo wam przyniosłam. Proszę. Dwie wam starczą. Gdzie wchodzisz? Gdzie wchodzisz? Już ten najmniejszy nie jest taki malutki. No, jakie koloniki. Także dużo jedzą, rosną. Fajne są. No co chciałeś? Idź jedz. Nie wezmę cię teraz na ręce. Nie wezmę. Płateczków już nie mają? No nie. Nie mają. Jedzą jak... O! Widzicie, jak się rzucają? Chyba dzisiaj już im mleka nie dam. Bo to już chyba za dużo na mleko, nie? Wnusia. Trzej panowie. I panienka. Georgik, no idź już spać. Patrzcie, zostawiły marchewki i one będą płatki jadły. Tak? Będziesz płatki jadł? Miśku. Szukasz mleka, ty cwaniaku. Nie wiem, czy im dać, czy im rano dać. Już za duże są, nie? <laughs> Także trzymajcie się. Dzisiaj już chyba nic nie będę nagrywała. Słucham ciebie. Po co wy tu stoicie? Tam w reklamówce jest marchewka. Tak. <laughs> Niedługo trzeba będzie je rozdzielić. No, także trzymajcie się.